Joł, siemaneczko, Maka Paka ziomeczki, z tej strony Scapskyy, a to jest Ghost Recon Phantoms. No i to jest kolejny odcineczek. Od razu mówię, że zakupiłem P P dziewiętnaście, czy jakoś tam się nazywa, coś takiego. I właśnie sobie wypróbujemy tak na świeżo, bo jeszcze nie grałem nią. O, aktualnie mam puste konto. No i co? No i napierdzielamy, panowie. Oby mnie tu nie przeskanowali. Ja bym tu z, z chęcią sobie na niewidoka. Na ćwoka niewidoka poszedł. Dobra. Ładnie, ładnie, chłopcy. Widzę, że tu skanują. Ale dobra, postaram się tak głośniej mówić trochę, bo tutaj w tle telewizor. Mam nadzieję, że go nie słyszycie. No, w każdym razie przyjmujemy już, a to jest już całkiem dobrze. No i co, panowie? Ole, rozrzut. Może chociaż za punkt dostanę. Bańka czy... Ładnie, dobra. Ło! Skoczył pod bańkę, nie. Dobra, chociaż mamy ten. No, ja chyba wezmę sobie skan, bo to z cloakiem to nie, nie, nie. Kiedyś lubiłem grać na cloaku, teraz nie. Teraz bardziej Oracle, czyli skan. Wcześniej to się Oracle nazywało, teraz skan to wiadomo. No i jedziemy, panowie. Nie ma lipy. Dobra, przeskanuję tutaj chłopakom. Dobra. Powoli tu już trzeba wchodzić. O!
Dawaj, dawaj, dawać. No ładnie, nie jest źle, nie jest źle, o tak powiem. Ja tu sobie się obkampię. Ładnie. Kurde. Te granaty to są parod-, parodia jakaś. No, ale na bliskie odległości. Wow! Na bliskie odległości jest spoko, także, także no. Co zobaczymy. Może jeszcze zmienię potem na tę, no, na snajperkę. Ale na razie można pograć z tą pepetką, tak się przyzwyczaić. W sumie to ja kupiłem... Ale mnie zaskoczył. W sumie to ja kupiłem tylko po to, żeby odblokować sobie M P dziewięć i P dziewięćdziesiąt. Bo no to są bronie, to już jest coś innego, to już inna liga. On tam jeszcze jest, czy nie ma go? Po plecach chodzą panowie tutaj. Dobra, już koniec. Skanujemy, skanujemy. Nie ma lipy. Jest wierzba. O, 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 ładnie, dobra. No, nice. Tam są panowie. Aj, zlagowało mnie trochę. Ale dobra, nie jest źle. Jest moc. O! Dobra. Mamy go, mamy go. Wall! Nie, no nie, duży strasznie rozrzut to ma. Teraz wezmę tak dla odmiany M S R-kę, czyli snajpereczkę. Jakie tam mamy staty? pięć na cztery, nie jest źle. Pierwszy jestem. No oczywiście dwa <laughs> przyjęcia tego można tak praktycznie nie liczyć do skilla. Ale też trzeba wyczuć, powiem, że, że się tak wyrażę, trzeba wyczuć. Ktoś mi właśnie napisał. Kto mi tu pisze? Kto mi tu pisze? Dobra. Spokojnie, tam przeskanujemy chłopakom. Dobra. Skanuj, skanuj. Ładnie! Nice. Kurde, ten dymny mi trochę przeszkadza. Jep. Jep. Aj, obrażeń nie zabrało.
Kogo wykryło? Gdzie?
Securing Charlie.
Dobra.
Losing Charlie.
Mhm, widzę tutaj. No. Ajajaj, dobra. Dobra, tu trochę zlamiłem. W sumie to mogłem go na snajperkę wziąć. Ale nadal nie jest źle, nadal jest moc. Także spokojnie. Może stąd go wezmę. Jak jeszcze tam jest w ogóle. Chyba nie, chyba już trup. Ja mam nadzieję, że trup. Bo jak nie trup, to lipa. Dobra, znowu się obkampimy. W sumie to zasmakowałem nawet w, w snajperce. Naprawdę, jest super, jest super.
Device fully charged.
Mm. <laughs> Jep, dobra. Dobrze się tak fajnie pojawił. Ajajaj, ale już go trafiłem. Szkoda, szkoda. No i teraz chyba właśnie będę na snajperze. W sumie nie lubię aż tak tej mapy, w ogóle jej nie lubię. Tu nie ma gdzie ani się kampić, ani też co. Jeszcze po tym remoncie tej mapki to jest masakra. No i niestety coraz częściej mi się losuje ta mapka. Ale trudno. Hmm. Nie zdążę, ale dobra, nie jest źle. Praktycznie jest spoko, tylko musimy utrzymać te dwa punkty. Jeden praktycznie wystarczy, ten A albo B. To już nie powinni nam go przejąć. Tak więc, no wiecie. Dobra. Od razu automatyczny powrót. I teraz bronimy, oczywiście. Analogicznie. Tam atakowaliśmy, to tu bronimy. Myślę, że tutaj się położę gdzieś. W sumie to nie bardzo tutaj mam pomysł na kampę, no ale dobra. Nawet się kłaść nie będę, bo... Ciekawi mnie, skąd oni tam będą szli. Bardzo ciekawe. Ojej.
Dobra, na B. A, kurczę, P P dwa tysiące. To jest pompka. No już widzę, nam na plecy wchodzą. Bardzo nieładnie.
Warning. Heavy casualties sustained.
Nawet killa nie mamy. Nikogo nie ma, podejrzany. O, headshot ładnie. Ale tutaj, no, tego się nie spodziewałem, powiem wam.
Losing Bravo.
Gdzie kolega? Tam kolega. Dawaj, dawaj. Jep, ładnie. Wchodzić, wchodzić.
Securing Bravo.
Panowie. Dobra. Dobra, jest spoko, jest spoko. Dobra, a już jest stracone praktycznie, teraz utrzymać chociaż pozycję. Dobra. A jak widzicie, z pistoletu można? Można. W sumie plecy to nie byłaby najgorsza opcja. No niestety pilnowali. Nawet będą chodzili pewnie po plecach, ale dobra. Może nam się uda kiedyś. <laughs> Nie no, ale kurczę właśnie, nie jest źle, dobrze też nie jest. W sumie chyba ta M P pięć lepiej mi leżała. Mimo że ogólnie statystyki słabsze i li liczba punktów ogółem też, to jednak tutaj ma za duży rozrzut. Ja nie będę jej tam dopasowywać, bo raczej nie na nią zbierałem, po prostu. Mhm. Trzeba B pilnować, bo dobrze, że oni też kampią. Jep.
Losing Bravo.
A, automat, automat. No dobrze, dobrze tam wszystko ogarniesz, to... O, jeszcze heada dostałem.
Securing Bravo.
Mm. Nie, nie mam szans z nim, z tym kolesiem to... No.
Losing Bravo.
Widzę, że tu nie idzie tak, jakbyśmy chcieli. Nie widzi mnie jeszcze? <laughs> Nie, dobra, chyba jednak wezmę. Dobra, jeszcze pochodzę z pepetką, naprawdę. Ale zdawało mi się, że mnie nie widział, on po prostu przycelowywał.
Losing Bravo.
<clears throat> Ajaj, Benam zrypią.
Securing Bravo.
W sumie to mógłbym może nawet klołka zapiąć w tej sytuacji. O, dobrze, że smaży koleś, bo... Gratuluję, kto? Nasz? Nasz. Dobra, już bym coś napisał, nie będę mu nic pisać, bo... To jest, nie wiem. No to było bardzo brzydko. trzy na pięć, jakie staty, wow! Scapskyy, idzie ci świetnie. O, kolego. O, kryta dostał.
Device
Boże, wychyl się, wychyl. Please. Ło. Jak on mnie nie zauważył. Nie no, takie bliskie dystanse to to jest spoko broń. Gorzej jak dalej. No, da się grać, da się grać. Ale ogólnie jeśli chodzi o moje oceny, to P P dziewiętnaście gorsza od M P pięć. Ale to nie wiem, może kwestia przyzwyczajenia, nie? Dobra, wbiegać, biegać. No i proszę państwa. Dawaj, dawaj. O, dobra, asysta. Plecy. Chyba sobie przełączę na tryb automatyczny, bo naprawdę. Znaczy pół, półautomatyczny. Ma automata, to ja tu mam. No i kurczę, lipa, lipa.
Losing Bravo.
Hmm. <coughs> Czyli jednak stwierdzam, że lepiej będzie zostać przy Dobra, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli film się spodobał, to skapnijcie suba, walnijcie lajka. No i co? No i żegnam was. Skype'a macie w opisie, na razie.